Halo, cześć, witajcie w kolejnym odcinku no, chyba z najlepszej serii na tym kanale, ponieważ ostatnia seria zgarnęła aż, słuchajcie, 100 wyświetleń, czego jeszcze na tym kanale nie miałem. Jestem naprawdę zaskoczony, nie będę ukrywał. <laughs> Słuchajcie, nie będę obwijał bawełnę, nagrywam odcineczek, słuchajcie, póki się dobrze czuję, taka ten, 30 jeszcze, więc odcinek wrzucam 2 dni później. Jest to odcinek oczywiście z serii Co zbieram w tym miesiącu, w miesiącu wrześniu. Mimo wszystko zaczniemy najpierw od tego, co udało mi się zdobyć w tym miesiącu, a było tego... Oj, przepraszam za Facebooka, już wyciszam. Było tego, słuchajcie, naprawdę, naprawdę dużo. Zacznę, znaczy dużo, może niekoniecznie dużo. <coughs> Przepraszam. Nie o tyle dużo, co bardzo fajne rzeczy udało się zdobyć. Pierwsza rzecz, którą się udało zdobyć, co już zapowiadałem, że się uda. Egzekutor. Nawet nie wiecie, jak mnie cieszy zdobycie tego statku. Udało się wrócić tak naprawdę na top 10 Fleet Areny. No, tak akurat mam to przejść, no bo chociaż paradoksalnie mogę wam pokazać, jestem w stanie, zagramy sobie w międzyczasie raz tę Fleet Arenę. Naprawdę świetna sprawa. Okej, już przegrałem. Już przegrałem. Ogólnie mogę się poddawać.
Aggressive negotiations.
Bo jeżeli... No dobra, to sobie nie zagram, bo taki mirror gra się w ten sposób, że musicie oznaczyć przeciwnego Razor Crest. Jeżeli przeciwnik wam to zrobi pierwszy, to przegrywacie. Anyway. Naprawdę się cieszę. Egzekutor to świetny statek, świetnie się nim bawię, że tak powiem. Słuchajcie, nic dodać, nic ująć. Powoli TIE Echelona zbieram. Tak naprawdę widzicie, że już jest aż 8, znaczy już dało się wbić na 6 gwiazdek. Jak skończymy, tak naprawdę to będę mógł już przeskoczyć na kolejne i Finalizer będzie sfinalizowany. No dobra, przepraszam. Poza tym udało się, słuchajcie, zdobyć Gasa. Nawet nie wiecie, jak mnie to cieszy. Na razie tylko tyle Z. Zaraz tutaj wrzucę, potem dwie na jedna Rexa, jedna na Fivesa i potem jeszcze i wtedy na końcu dam na Gasa i wtedy zobaczę, jak będzie z tymi dwoma. Jestem naprawdę niesamowicie zadowolony, aczkolwiek powiem wam, że sam unlock to była jakaś tragedia. Pierwszy team to było tak naprawdę, to nie było jakieś naprawdę trudne, oczywiście bez, to był Snips. Tam tak naprawdę chodziło o to, żeby był jakiś odpowiedni turn order.
Nie wiem, czy mogę to pokazać. Nie. Aha, bo Shakti zdjąłem mody, przez co nie można zagrać. Turn order był taki, żeby Padme dała skilla, potem tam Shakti użyła i tak dalej, żeby po kolei się te ruszyły. Tak naprawdę przy odpowiednim modowaniu udało się i wbiciu, co najważniejsze, Kenobiego na Relikt trzeci. Skąd ty to masz? Skąd ty to masz? Ja ci to dałem? I zostawiłem? Okej. <laughs> Nawet nie pamiętam szczerze. Tak naprawdę to wystarczyło, oczywiście 3 zety i udało się to odblokować. Drugi team, który wymagał Ventress i droidów, to była istna, istna, słuchajcie, katorga. Nigdy w życiu nie chcę tego. Oczywiście wystarczyłoby pewnie dać tą zetę i dałoby radę to zrobić. Użyłem poradnika jakiegoś jednego użytkownika na Reddicie. Męczyłem się z tym 4 godziny, żeby jeszcze odpowiednio domodować, zmienić i tak dalej, zrobić odpowiednie speedy, tenacity, potency. Generalnie skupiało się to wszystko na tym, że chodziło o to, aby jak najbardziej była szansa na to, żeby Magna Guard z kontratakował, co spowodowało, że dostawał taunta. Potem przeciwnicy atakowaliby Magna Guarda, a ty w tym czasie atakowałeś pozostałymi postaciami. Powiem wam, to była naprawdę istna katorga, ale udało się zrobić. Wbiłem już od razu tyle shardów, jeszcze zostało mi, no troszeczkę mi zostało. Nie wydaję tej waluty, bo ona mi się mimo wszystko przydaje do innych rzeczy, a bardzo mało shardów się dostaje, więc uznałem, że to nie jest warte. Gra warta świeczki nie jest. Mody mam już przyszykowane. Możecie sobie zerknąć. Uważam, że są naprawdę, naprawdę fajne. Ten jest najgorszy. Teoretycznie mogę go spróbować kalibrować, ale no, raz zrobimy. No właśnie, dlatego się nie bawię w kalibrację. <laughs> No cóż, takie mam mody. Ten też jest taki sobie, aczkolwiek dla mnie ile ekstra on ma speedu dzięki temu? 128. Nie pamiętam, ile gaz będzie miał, jak wbiję mu relikt. No już teraz ma ten, no to już będzie miał 200, 260, no plus jeszcze dużo dostanie z samego Gearu 13. Jak widać, powoli też wbijam od razu jego klony wszystkie. Na razie nikt jeszcze nie ma modów, no bo jeszcze czekam z tym. Tak samo tutaj, a propos egzekutora. Jeszcze ostatnią rzeczą, którą muszę dopiąć, jest to wrzucenie tych wszystkich modów na Na złoty tier został mi naprawdę tylko Boba, reszta już jest zrobiona. Nie wiem, czemu to jest Jango Fett. Miał być Beskar Mando. O. Oni wszyscy będą mieli złote mody, więc tak naprawdę te będą ulepszone tak, jak tylko się da. Możliwe, że jak będę miał czas podczas całego tego farmienia, o czym też jeszcze jednej rzeczy powiem, to podniosę Cad Bane'a na trochę wyżej i Beskar Mando trochę wyżej. Resztę zostawię tak, jak są. Może tego Boska kiedyś. Dobrze. Poza tym, jeśli chodzi o zreliktowane postacie, są tylko dwie. Jest to General Kenobi i właśnie Jedi Knight Anakin. Czemu tylko te dwie? No bo potem wbijałem już na gasa wszystkie, wiecie, całe waluta z rajdu szła w generała Anakina Skywalkera. I jedynie zrobiłem Jedi Knighta Anakina, aby Team Qui-Gona, że tak powiem, robił cokolwiek na Grand Arenie. Wleciał jeszcze jeden Omikron, wrzuciłem Omikron Rexa. No jest dobry, po prostu jest świetny, więc czemu miałbym go nie dać? 50 praktycznie skill, który daje mu ile? 50, kolejny 50 speedu, więc nawet jak mam tutaj 200, 231, to naprawdę jest to 281. Jego mody jeszcze będę usprawniał, bo są takie sobie, szczególnie ten. No. I to by było tyle z zdobytych rzeczy, może aż. Mam teraz rzeczy do zrobienia. No i słuchajcie, tutaj już widzicie, jest tego sporo. Może zacznę tak. W co aktualnie celuję? Co będzie moim najbliższym unlockiem? Jedi Knight Luke Skywalker. Co jest śmieszne, pojawił się Lightspeed Bundle w momencie, kiedy dosłownie chwilę, jakiś tydzień później, kiedy zdecydowałem się na to. Dlaczego? Jak już wam mówiłem, bardzo mi zależy zdobywać wszystkie rzeczy, a szczególnie postacie z Proving Groundsów. SLKR jest niestety za słaby, żeby zdobywać ze Proving Groundsów Malgusa. Więc znalazłem w internecie taki team, gdzie jest Jedi Knight Luke, Hermit Yoda, SLKR, Stormtrooper Crew. I to on na spokojnie pokonywał Malgusa, więc jak najbardziej postaram się to zrobić. Jeżeli sobie popatrzymy na Journey Guide, muszę tak naprawdę zdobyć 4 relikty, więc nie ma żadnego problemu. Co nam po prostu sprawia, że Team Commander Luke'a Skywalkera w końcu zostanie zreliktowany. Mimo wszystko jednak to się odbędzie. Wątpię, żeby udało mi się to zrobić w tym miesiącu, aczkolwiek Luka jestem naprawdę blisko, jeżeli chodzi o, wiecie, manualne zbieranie. To naprawdę tego mi brakuje. W ogóle jest to. Tak naprawdę zdobywam to z... No nie, nie ma. Z tej takie shard shopów, więc no stąd to wszystko zgarniam. Hermit Yoda. No i właśnie. Zauważyłem, że skoro wydaję wszystko na generała Anakina Skywalkera, to kantynę mam stosunkowo wolną, więc uznałem, że zacznę robić wszystkie farmy, które chciałem zrobić z kantyny. Pierwsza Sith Marauder, druga to będzie Kyle Katarn, no i kolejna to będzie Darth Talon. Myślę, że do tego czasu zdążę zebrać i Hermit Yodę oraz i generała Anakina Skywalkera. I tak naprawdę będę miał tego Jedi Knight Luke'a. Strzelam, że w tym miesiącu mi się nie uda, w następnym jak najbardziej. Wiem, że trochę się rozstrzeliwuję, nawet Gasa nie mam ulepszonego. Ja oczywiście się zastanawiam, jak to zrobię dokładnie. Jeszcze tego nie wiem. Jeszcze to pewnie będzie mi się zmieniało 200 razy. Kolejna ważna sprawa. Jaka będzie następna galaktyczna legenda? Będzie nią Jedi Master Luke Skywalker. Zmieniam to ze Sith Emperora. Głównie dlatego, bo Jedi Knight Luke Skywalker, bo chciałem go bardziej robić, ale wcześniej wiedziałem, że Sith Eternal pokonuje Malgusa. A skoro znalazłem inne rozwiązanie na ten tier z Malgusem, no to nie muszę go robić. Więc to będzie po prostu następna galaktyczna legenda, bo jak sobie popatrzymy, słuchajcie, na Journey Guide, zrobię Team Commander Luke'a Skywalkera, zrobię Hermit Yodę, Jedi Knighta Luke'a, to zostanie mi Mon Mothma R2-D2, żeby tak naprawdę zdobyć Jedi Mastera Luke'a. Wiadomo, jeszcze tutaj jakieś parę reliktów, sam statek, ale widzicie, że tak naprawdę tutaj dużo mi <coughs> nie brakuje. No dobra, tutaj widzicie, mam parę postaci. To są postacie, które planuję przemodować. No nie oszukujmy się, mój Resistance Hero Poe Finn nie jest nie wiadomo jaki. Jest stosunkowo wolny. Myślę, że mógłbym go jeszcze przyspieszyć, ale aczkolwiek wystarczy, wydaje mi się, że po prostu trzeba podbić te mody, ewentualnie ten zmienić. Kolejna postać, Rex. Planuję go zmienić na mody Tenacity, Potency same, czyli dosłownie będzie miał full potency. Wydaje mi się, że to mu da więcej, bo i tak skoro dostaje 50 speeda, to nie potrzebuje tyle, to nie potrzebuje tych modów na speeda, nie? A potency, które sprawia, że nakłada więcej tych debuffów, myślę, że się bardziej przyda. Kolejne postacie to są 4 robale. Te trzy głównie dlatego, bo paradoksalnie aż tak daleko od Malevolence nie jestem. 50 shardów.
Hey, spit that out.
No i General Brute Alpha, bo po prostu chcę go przemodować na złote mody, bo akurat on mi się po prostu przyda nawet później. Kolejne trzy postacie, które chcę, muszą zostać przemodowane, jest to Padme i Generał Kenobi oraz chcę zrobić bardziej, wiecie, zabójczego Anakina, więcej obrażeń, żeby zadawał tych crit damage i tak dalej, bo na razie wcale nie ma aż tak dużo, chociaż 216, ale to można po prostu mocno podbić. Aczkolwiek wydaje mi się, że po prostu zrobię to na złoto, to na złoto i to na złoto, a resztę zostawię. Coś w tym stylu. No bo speedu to tak naprawdę ta postać nie potrzebuje. Ok. Jeśli chodzi o postacie zreliktowane, do zreliktowania jest to ta piątka. No ja już wiele razy wspominałem o tym, jak ważna jest Darth Traya, Savage, Nihilus. Dark Trooper uważam, że też jak najbardziej zasługuje na relikt, no bo jest atakerem, więc R5 wypadałoby wbić. I Generał Grievous tak naprawdę jedna, dwie zety i mamy kolejny team do zrobiony, nie? Zwłaszcza, że jesteśmy naprawdę blisko wbicia 7 gwiazdek. No dobra, na zdobycze Lightspeed bundlowe, bo oczywiście Ki-Adi-Mundiego sobie kupiłem. Uznałem, że czemu w sumie nie. Nie miałbym żadnych szans zdobycia go, a przynajmniej zajęłoby to naprawdę cholernie dużo. Uznałem, dobra, kupuję. Kupiłem też tego bundla z Rolo i Hanem Solo, no i Probe Droidem. Nie dałem tutaj w lampy. Powinienem to w sumie dać do zdobyczy, aczkolwiek zostawiam tu, bo oczywiście te postacie muszą zostać zmodowane, a umiejętności ulepszone. Jeśli chodzi o rzeczy za normalną energię, farmię te trzy postacie. Mon Mothma, jedna z niewielu postaci, której brakuje mi tak naprawdę do Jedi Knighta Jedi Mastera Luke'a Skywalkera, a Krennic, jedna z niewielu postaci, którą potrzebuję do Sith Emperora, jeśli chodzi o shardy. Bastila, jak sobie popatrzymy na postacie, które są potrzebne na Revana, Darth Revana, zobaczymy sobie. Jest to tylko i wyłącznie Bastila. Resztę mam już wbitą, jeśli chodzi o shardy. Jest to też jakiś side project. Uznałem, że Darth Revan się jak najbardziej mi przyda. Powoli go zacząć robić nie zaszkodzi. Kolejną rzeczą, którą mam zamiar farmić, jeżeli skończę na przykład Krenika, bo akurat Krenika dokupuję go za te Get 1, w sensie z arenowe, no wiecie którą, tą z Territory Battles MK1, wykupuję jego shard, więc go mam najbliżej. Przerzucam się na Radusa, no bo wiadomo, kolejny GL-kowy ship, którego planuję zdobyć, to będzie Profundity. Prawdopodobnie coś po Jedi Masterze Luke'u.
Coś w tym stylu. No bo tak naprawdę, jak sobie zastanowimy, Hera, dwa relikty wyżej, Jyn Erso do wbicia, Bistan mam, Mon Mothma będę miał z Jedi Mastera, Dash jest to postać, którą muszę no, z relikt wbić normalnie, aczkolwiek już mam zebrane wszystkie shardy jego. Cassian, Raddus, R9 będzie to prawdopodobnie pierwsza postać, którą wbiję na R9. Jeśli chodzi o materiały same R9, myślę, że do tego czasu się uda wbić, bo jak sobie sprawdzimy, Droid Brainów brakuje mi 9, więc myślę, że zanim ja, słuchajcie, wbiję, to idealnie będę miał już na ten relikt. Tak naprawdę największym jeszcze rzeczą, którą będę musiał zbierać do Profundity, jest to Outrider, jest to drugi statek, który farmię. No, trochę mi to zajmie, niemniej jednak, jak skończę, to już będę miał faktycznie wszystko pod Profundity, zanim ja, wiecie, wbiję te relikty i tak dalej. No i na samym dole jeszcze jest jeden projekt, który będę na pewno musiał kończyć, jest to Luthen. No bardzo chcę Luthena. Raczej nie będę robił Saw Gerrery, bo uważam, że 400 Kyroteku to jest dużo przy rzeczach, które planuję robić. Z postaci, które są Kyrotech Heavy, to chyba jest Jedi Knight, to kosztuje 200 Kyro. Ty nie kosztujesz, tu też chyba nie ma, nie wiem, czy Raddus nie kosztuje jeszcze, no i wiadomo Dash i Kyle. Więc no mimo wszystko nie chcę się, no i sama Mon Mothma 500, więc trochę Kyroteku potrzeba. Nie chcę się aż tak właśnie więc rozrabiać na Saw Gerrerę, taki team prawdopodobnie zrobię, albo ewentualnie nie wiem, jakiś Bistan czy inny tutaj wleci. No. Czy jeszcze coś tutaj zbieram? Wchodzę sobie w moje ulubione. Reszta niektórych postaci to są oczywiście rzeczy, które też są pod Sith Eternala. Raczej tutaj nic nie ma. Jest Sith Marud, jest Sith Empire Trooper. Go chyba sobie w ogóle na razie odpuszczę, bo on tutaj był, żeby być tankiem dla Sith Eternala. Czy to tyle, co zbieram? No, taki mam mniej więcej plan. Wiecie, tak naprawdę ja akurat teraz mam, że tak powiem, mniej grania, aczkolwiek teraz będzie kolejny Conquest. Jeszcze nie wiem, jakie będę miał podejście do tego Ezry nowego. Czy będę jakoś mocno w niego leciał? Raczej wątpię, bo w ogóle jaki dzikus, nie? Taki... <laughs> Bo nie oszukujmy się, do Galaktycznej Legendy Ahsoki to mi dalej niż daleko, nie? Mimo wszystko 3 relikty 9 pewnie jeszcze jeden relikt będzie tutaj. Więc raczej nie dla mnie ta postać.
Myślę, że to tyle. Ja przypominam o tym, żebyście sobie odebrali kalendarz, który będzie. Nie wiem, co jest w nim jeszcze. Jest nawet na storze. No i co? To chyba na tyle. A, jeszcze ważna sprawa do Lightspeed Bundla. Ja cały czas używam tego. On tutaj był za 130 zł, w telefonie nawet za 125. Jeżeli weźmiecie sobie VPN-a, nawet który jest podstawowy w Operze, to możecie go kupić za 97 zł. Jeżeli chcecie. O, w ogóle Wampa mi się wtedy zreliktował do 5. No. Spoko. Nie, chyba to tyle. Niczego mam nadzieję nie pominąłem, co chcę zebrać. A, wiem co. Jeszcze miałem powiedzieć. Bardzo poważnie myślę nad Lewiatanem, żeby, wiecie, po Profundity od razu myśleć po Lewiatana. I tak prawdopodobnie zrobię. Dlatego, wiecie, już trochę setupuję sobie Malgusa, Malaka, mam zamiar sobie... W sensie, wiecie, żeby o tym myśleć, jednak wiecie, prędzej czy później ktoś go zrobił u mnie na mojej fliterenie i będzie nie do pokonania. Farmienia jest dużo. Myślę, że będzie warto, ale to już myślę, strzelam, że tak mniej więcej za 2 lata dopiero. <laughs> Dobra, dziękuję wam za oglądanie. Zostawiajcie lajka, subskrypcję, komentujcie i widzimy się w następnych odcinkach naszej serii Star Wars Galaxy of Heroes. Zapraszam na Grand Arena, aczkolwiek teraz będzie Conquest, więc ich nie będzie, ale pewnie zrobię jakiś gorzkowy podcast, nie wiem jeszcze o czym pogadam, ale na pewno będzie, więc stay tuned, do zobaczenia, na razie, cześć.